Cześć, witajcie. Zapraszam na materiał, w którym omówię mój najnowszy szablon do sporządzania protokołu. Szablon składa się z czternastu typów pomiarów instalacji elektrycznej, oprócz tych podstawowych, które zgodnie z normą P N H D sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery sześć powinniśmy wykonać. Dorzuciłem parę fajnych, ciekawych rzeczy. Także przejdźmy sobie do szczegółów. A więc po kolei szablon składa się z takich protokołów jak pomiary kabla W L Z, pomiary ciągłości przewodów ochronnych i połączeń wyrównawczych, pomiary rezystancji izolacji obwodów, pomiary impedancji pętli zwarcia, pomiary czasu oraz prądu zadziałania wyłączników różnicowo-prądowych, pomiary rezystancji uziemnienia, sprawdzenie ochrony za pomocą S E L F i P E L F, pomiary rezystancji podłóg i ścian, pomiary rezystancji izolacji uzwojeń silnika, pomiary stacji ładowawczych pojazdów elektrycznych, pomiary instalacji odgromowej wraz z metryką, sprawdzenie zadziałania wyłącznika przeciwpożarowego oraz sprawdzenie zadziałania oświetlenia awaryjnego oraz ewakuacyjnego. Dobrze, w takim razie możemy sobie już przejść do kolejnej części tego materiału, czyli omówię Wam wszystkie, wszystkie, wszystkie protokoły po kolei i zaczynamy od pierwszej części, czyli od części tytułowej. U góry oczywiście wykonawca, data, protokół z pomiarów odbiorczych. Oczywiście możemy tutaj to zedytować, okresowych i tak dalej, i tak dalej. Pod spodem informacja oraz dane, czyli osoba, która wykonywała pomiary bądź osoby, pomiary oraz dozór nad pomiarami, opis użytych przyrządów, czyli mamy tutaj dane naszego miernika, zleceniodawca oraz adres przeprowadzonych prac kontrolno-pomiarowych. I dalsza część, czyli protokół zawiera i tutaj sobie wpisujemy, co znajduje się w protokole. Oczywiście tutaj ciach, możemy sobie coś dopisać, nie? Nie ma problemu, wszystko możemy edytować.
I mamy tutaj ocenę prac kontrolno-pomiarowych, czyli członkowie komisji. Yy, idziemy dalej. Ocena oględzin, ocena prac kontrolno-pomiarowych, ocena końcowa. Wnioski, uwagi, zalecenia, orzeczenie. I na samym dole oględziny instalacji zgodnie z P N H D sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery sześć. Także tak to wygląda. Idziemy dalej, czyli raport z przeprowadzonych pomiarów rezystancji kabla W L Z. Oczywiście nasze dane, czyli wszystko to samo, co było w pierwszej części yy, protokołu. Wyniki pomiarowe, czyli rodzaj kabla, napięcie probiercze, układ sieci i mamy tabelę, czyli wyniki naszego pomiaru. Liczba pojedyncza, badany odcinek, izolacja, przekrój kabla, długość, temperatura, w jakiej pomiar był wykonywany. Mamy tutaj rezystancję zmierzoną, rezystancję po przeliczeniu współczynnika i tutaj mamy ten współczynnik tem- temperatury i oczywiście rezystancja wymagana i ocena końcowa. Idziemy dalej, czyli legenda, opis tego wszystkiego, co znajduje się w tabeli i u dołu informacje dodatkowe, uwagi, zalecenia, data kolejnych badań. I na koniec warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny rezystancji izolacji kabla elektroener-, kabli, przepraszam, elektroenergetycznych i sterowniczych o napięciu pracy do jednego kilowolta. I takie coś tu mamy. I na koniec załączniki. Idziemy dalej, czyli raport z przeprowadzonych pomiarów ciągłości przewodów ochronnych i połączeń wyrównawczych. To samo, czyli pomiary oraz dozór nad pomiarami, nasze dane, dane miernika oraz zleceniodawcy. Wyniki pomiarowe, czyli liczba pojedyncza, symbol w załączniku, numer na schemacie instalacji, nazwa badanego punktu R S, czyli rezystancja zmierzona, R A, rezystancja wymagana i oczywiście ocena końcowa, legenda i tak dalej, i tak dalej. Oraz warunki przeprowadzenia prób i pomiarów.
Schemat instalacji. W tej sytuacji oczywiście będziemy musieli zamieścić schemat instalacji. I jak tutaj na przykład załączniki, to będziecie mieli taki, powiedzmy, wzór, przykład. Wszystko oczywiście zostaje tak, jak tutaj to przedstawiam. I kolejny protokół, czyli protokół z przeprowadzonych pomiarów rezystancji izolacji w obwodach instalacji elektrycznej. U góry oczywiście nasze dane, dane miernika, dane zleceniodawcy, wyniki pomiarowe, rodzaj przewodów, napięcie probiercze oraz układ sieci. I mamy po kolei, czyli mamy tą liczbę pojedynczą, nazwa obwodów i po kolei między którymi przewodami został wykonany pomiar. I na przykład tutaj jeszcze takie coś dorzuciłem w sytuacji na przykład braku możliwości odłączenia urządzeń od instalacji, czyli protokół, czyli pomiary, w, gdzie na przykład łączymy ze sobą przewody czynne i wykonujemy ten pomiar między przewodami czynnymi a przewodem ochronnym, oczywiście uziemionym i coś takiego. I tutaj oczywiście informacje dodatkowe, to też jakby przykład Wam podałem, co możemy, co możemy tutaj zapisać, tak? Czyli tutaj sobie to zapisujemy, informacje dodatkowe i warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny zmierzonej rezystancji izolacji obwodów. Czyli mamy tutaj te wszystkie informacje, jaka norma, przypisy i tak dalej, i tak dalej, tabela i oczywiście tutaj informacja, na podstawie której robimy to sobie, robimy sobie to odstępstwo między pomiarami, między wszystkimi przewodami, tylko zbieramy sobie na przykład te przewody czynne i wykonujemy ten pomiar między przewodami czynnymi a przewodem ochronnym. No i mamy kolejny protokół, czyli protokół z przeprowadzonych pomiarów impedancji pętli zwarciowej. Ta sama sytuacja, czyli pomiary oraz dozór nad pomiarami, opis przyrządów pomiarowych, I zleceniodawca. Wpisujemy dane. Przechodzimy dalej, czyli mamy już te wyniki pomiarowe. Napięcie nominalne, dopuszczalne napięcie dotykowe, bezpieczne, maksymalny czas wyłączenia, współczynnik korekcji oraz układ sieci. I tutaj dodałem parę rzeczy, których nie było wcześniej w protokole, ale o tym za chwileczkę. Przechodzimy do tabeli, czyli liczba pojedyncza, numer na schemacie, nazwa badanego punktu, typ zabezpieczenia, czyli B albo C i tak dalej, i tak dalej. I N, czyli prąd znamionowy naszego zabezpieczenia, I A, czyli prąd, który powoduje wyłączenie naszego zabezpieczenia, i mamy Z R F, czyli jest to impedancja odniesienia, czyli taki, taki nasz punkt referencyjny, który, gdzie wykonujemy ten pomiar, akurat wykonujemy na przykład w rozdzielnicy, żeby sobie później na podstawie tego wyniku obliczyć spadek napięcia w danym punkcie. Mój miernik oblicza takie rzeczy automatycznie, ale oczywiście tutaj za chwileczkę przyjdziemy do tego, będziecie mieli taką, taki wzór, na podstawie którego można sobie to obliczyć. Czyli mamy tutaj ten spadek napięcia Z S między przewodem fazowym a ochronnym, Z S między przewodem fazowym a neutralnym, Z A, czyli wymagana impedancja pętli zwarcia, zmierzony prąd zwarciowy i napięcie zmierzone między przewodem fazowym a neutralnym. Idziemy dalej. Obwody trójfazowe i tak dalej, i tak dalej. Legenda, w której oczywiście wszystko jest opisane, co do czego i tak dalej. Informacje dodatkowe. I idziemy dalej, czyli mamy tutaj taki jeszcze dodatek. Raport z przeprowadzonych pomiarów skuteczności samoczynnego wyłączenia zasilenia przy użyciu wyłączników różnicowo-prądowych, czyli na przykład w sytuacji układów T T, gdzie na przykład bardzo ciężko spełnić ten warunek samoczynnego wyłączenia poprzez impedancję pętli zwarcia, czyli nasze zabezpieczenia nadprądowe. Idziemy dalej, czyli, czyli wyniki pomiarowe. Oczywiście maksymalny czas wyłączenia dla układów T T mamy dwie dziesiąte sekundy.
I po kolei w tabeli wszystko tak jak wcześniej, tylko tutaj mamy na przykład rodzaj zabezpieczenia, czyli wpisujemy R C D, czyli nasz wyłącznik różnicowo-prądowy, typ wyłącznika, prąd nominalny zabezpieczenia, prąd powodujący wyłączenie zabezpieczenia, zmierzony czas, wymagany czas, zmierzona impedancja, impedancja pętli zwarcia i wymagana impedancja pętli zwarcia. I na końcu ocena. Warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny zmierzonej impedancji pętli zwarcia. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy to, co mówiłem wcześniej, czyli spadek napięcia. Mamy tutaj wzór. Także tak to wygląda. Schemat i załączniki. Zapomniałem dodać, że w tym raporcie na samym dole znajduje się taki dodatek, a w nim wymagane wartości impedancji pętli zwarciowej oraz prądu powodującego wyzwolenie zabezpieczenia dla charakterystyk G G, N W, B, C oraz D. Czyli mamy tutaj takie rubryczki. W tym miejscu znajduje się wymagana wartość impedancji pętli zwarciowej, a w tym prąd powodujący wyzwolenie zabezpieczenia. I po kolei dwa ampery, sześć amperów, dziesięć amperów, trzynaście, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i czterdzieści. Także będzie można sobie tutaj z takiej, nazwijmy to, ściągi zamieścić wszystkie te wymagania dla każdego tutaj, dla każdej z charakterystyk. Takiej, mówię, podstawowej. Także tak to wygląda. I kolejny protokół, czyli raport z przeprowadzonych pomiarów prądu oraz czasu zadziałania wyłączników różnicowo-prądowych. Ta sama sytuacja, czyli wszystkie dane, wyniki pomiarowe, tabele, warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny, załączniki. Także tak to wygląda. I kolejny raport, czyli raport z przeprowadzonych pomiarów rezystancji uziemienia. Wpisujemy tutaj dane, szczegóły uziomu, oględziny uziomu, I wyniki pomiarowe, czyli tutaj wpisujemy niżej w tej tabeli warunki pogodowe, czas od ostatnich opadów deszczu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj macie napisane. Tabela oraz legenda. Informacje dodatkowe, uwagi, zalecenia, data kolejnych badań i oczywiście warunki, załączniki. I kolejny protokół, czyli protokół z przeprowadzonych pomiarów rezystancji podłóg i ścian. W zasadzie nie różni się praktycznie tutaj niczym od zwykłych pomiarów obwodu. Oczywiście tutaj ta rezystancja wymagana jest inna. Wpisujemy tutaj troszeczkę dokładniej nazwa badanego punktu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko macie tutaj w legendzie, także wszystko wiadome. Oraz warunki. I kolejny protokół, czyli protokół z pomiarów rezystancji izolacji uzwojeń silnika. Czyli mamy tutaj dane, miernik, zleceniodawca, czy wszyściutko to samo co wcześniej, wyniki pomiarowe. I wpisujemy tutaj oczywiście, mamy taką tabelkę, gdzie wpisujemy wszystkie dane z tabliczki znamionowej silnika. Także tak to wygląda. Tabela pierwsza, czyli uzwojenie zwarte, i tabela druga, uzwojenie rozwarte, czyli pomiary między uzwojeniami zwartymi oraz uzwojeniami rozwartymi. W legendzie oczywiście podane co do czego i warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny rezystancji i izolacji silników. Załączniki. Przechodzimy dalej, czyli raport z przeprowadzonych pomiarów stacji ładowawczych pojazdów elektrycznych. Pomiary oraz dozór nad pomiarami, opis przyrządów pomiarowych, zleceniodawca i przechodzimy sobie dalej, czyli parametry stacji ładowawczej, czyli wpisujemy tu wszystkie dane i mamy tutaj takie tabelki jak rodzaj urządzenia oraz dane techniczne, punkty ładowania, na przykład może być ich więcej niż jeden, na przykład dwa, parametry elektryczne wyjściowe dla punktu ładowania numer jeden i tutaj, żeby sobie zrobić numer dwa, dajemy, zaznaczamy kontrol C kontrol V i mamy parametry elektryczne wyjściowe dla punktu ładowania numer dwa. Ale to taki przykład. Bardzo prosta edycja. Dlatego lubię pracować na Wordzie. Kolejna tabela, czyli parametry elektryczne wejściowe urządzenia i tabela kolejna, czyli pozostałe informacje dotyczące zainstalowanego urządzenia. I na końcu takie oględziny, czyli funkcjonalne sprawdzenie urządzenia, urządzenia, czyli sprawdzamy sobie tutaj ten nasz stan pilota. I oczywiście oprócz tego wszystkiego musimy wykonać pomiary, czyli pomiary napięcia, pomiary impedancji pętli zwarciowej, pomiary wyłączników różnicowo-prądowych. Troszeczkę się różnią od tych w naszych instalacjach, ale o tym może kiedyś powiem w jakimś ciekawym materiale. Oczywiście macie tutaj wszystko opisane w legendzie co do czego. I pomiary rezystancji izolacji. Warunki, załączniki. Także tak to wygląda. Kolejny raport, czyli raport z przeprowadzonych badań kontrolno-pomiarowych instalacji odgromowej. Wpisujemy tutaj dane, oględziny instalacji odgromowej i mamy tutaj takie coś jak metryka urządzenia piorunochronnego, informacje, opis obiektu budowlanego oraz opis urządzenia piorunochronnego, schemat instalacji odgromowej i wyniki pomiarowe, czyli oczywiście tabela jak w sytuacji pomiaru rezystancji uziemienia, czyli warunki pogodowe i tak dalej, i tak dalej. Rezystancja zwodów urządzenia odgromowego oraz ciągłość zwodów urządzenia odgromowego. Także tak to wygląda. Warunki przeprowadzenia prób i pomiarów oraz kryteria oceny rezystancji uziemienia.
I tak dalej. Dobra. I przechodzimy dalej, czyli raport z próby zadziałania wyłącznika przeciwpożarowego. Wpisujemy tutaj tabela z naszymi danymi. Oczywiście tutaj już nie ma miernika, bo miernikiem nie wykonujemy tutaj tych badań. Są to tylko sprawdzenia, czyli wciskamy ten główny wyłącznik przeciwpożarowy trzykrotnie. Także tutaj miernika nie używamy, więc takiej informacji nie ma sensu też tutaj zamieszczać. Specyfikacja systemu, czyli producent, model, prąd znamionowy, napięcie znamionowe, częstotliwość, rodzaj wyzwalacza, oględziny i wyniki, czyli na obiekcie wykonano po trzy próby zadziałania dla każdego z przycisku przeciwpożarowego. U dołu w tabeli zamieszczono wyniki, czyli mamy tutaj numer na schemacie, czyli zamieszczamy też taki schemat, gdzie jeżeli jest to tylko jeden wyłącznik, to w sumie no, powinniśmy też za, za, zaznaczyć albo to dokładnie opisać, w którym miejscu taki wyłącznik się znajduje. Najlepiej zamieścić oczywiście schemat, typ urządzenia i oczywiście próba pierwsza, druga, trzecia, ocena, ocena ogólna, informacje dodatkowe, uwagi, zalecenia, data kolejnych badań, warunki oraz kryteria, załączniki. I kolejny raport, czyli raport z próby zadziałania oświetlenia awaryjnego i ewakuacyjnego. Wpisujemy oczywiście u góry tabela z naszymi danymi oraz z danymi zleceniodawcy. Dane systemu oświetlenia awaryjnego i ewakuacyjnego, czyli rodzaj systemu i wyniki pomiarowe, czyli numer na schemacie, typ urządzenia i tutaj czas uruchomienia się oprawy po zaniku zasilenia. Oczywiście wpisujemy to w sekundach. I po kolei oprawa uruchomiła się po zaniku zasilenia. Wpisujemy tak albo nie. Oprawa podtrzymała działanie przez czas przynajmniej jednej godziny. Tak, nie. I mamy tutaj coś takiego jak średnie natężenie oraz wymagane natężenie. Legenda, oczywiście ocena, legenda. Także tak to wygląda, warunki oraz kryteria. No i przechodzimy do ostatniego szablonu, czyli raport ze sprawdzenia ochrony za pomocą self oraz F E L F. Rubryczki, oczywiście wszystko to samo co wcześniej.
I wyniki pomiarowe, czyli napięcie nominalne, dopuszczalne, napięcie probiercze oraz rodzaj zastosowanej ochrony przeciwporażeniowej. Przechodzimy do tabeli, a w niej liczba pojedyncza, symbol na szkicu, nazwa badanego punktu, napięcie probiercze, zmierzona wartość rezystancji izolacji, wymagana wartość rezystancji izolacji, napięcie zmierzone oraz napięcie dopuszczalne, bezpieczne. I na końcu ocena. Informacje dodatkowe, warunki przeprowadzenia prób i pomiarów, załączniki. Także tak to wygląda. W opisie filmu oczywiście znajdziecie link do sklepu, gdzie już jest dostępny protokół na sprzedaż w moim sklepie Allegro. Oczywiście zachęcam również do skorzystania z pakietu promocyjnego, w którym oczywiście oprócz szablonu do sporządzania protokołów znajduje się również kurs do pomiarów instalacji elektrycznych. Także gorąco zachęcam. Trzymajcie się. Cześć.